Mówię na fotel, no.
Którą masz, Rafał, na myśli? Ale też masz tego samego.
Ja mam, ja wiem, ale ja będę pracował nad tym. Jak, jak rzucę, rzucę jedną używkę, to, to zacznę pracować nad sobą. No ale się wpierdala codziennie, no to tak jest, no.
Ja bym chciał, że nie ja mam teraz.
Dobrze płacą, przytyłeś?
Lipa po całości.
Ja taki gruby w sumie nie jestem aż. Taki bez przesady, że ja gruby jestem.
Ile ty ważysz?
Nie wiem, ja się nie ważyłem z pół roku. Ja dziś ważę ze sto dziesięć kilo może.
Ja ważyłem z sto, sto pięć kilo. Jak, jak ćwiczyłem.
Na kryminale.
Nie, jak ćwiczyłem. A teraz już, a teraz się niedawno mnie ważyli.
Pani Jadwiga wpłacił cztery złote. Panie Janku, jesteśmy dumni z pana, że pan w tym wieku jeszcze potrafi taką robotę odwalić. Ale proszę pogonić tego młodego do roboty, niech coś robi. Ten pan Rom też mógłby pomóc, mimo że pewnie nieprzyzwyczajony do tego. Goń ich, panie Janku, do roboty.
Kurde, nie klije? W ogóle?
Nie klije.
No?
Ale Gosia się wkurzy, jak przyjdzie i zobaczy, że nie ma smerfetki. Ale będzie jazdę ci robiła.
A chuj z nią.
Zaraz ja ci pomogę, Janek.
Tam są dwa wałki, są jeden duży, drugi mały.
Ale nie pokrywa.
No to zaraz kurde pokryję, nie? Za którymś razem. Kurwa, ale jest ciekawe, czy farby starczy, powinno starczyć.
A ile to jest? Pięć?
No. Chyba na cztery, nie, pięć to jest więcej, na siedemdziesiąt chyba.
Ale jak ten sam kawał malujesz.
Co tam do chuja? Młody, popraw to.
Jak to się stało? Zaraz obejrzę, patrz. Oj, ale to się widzieliście, jak to samo spadło? Widzieliście to? Widzieliście to? Co to było? Ty, jak to się obracało samo? Ja teraz patrzyłem na podwórko, bo opóźnienie jest, nie? Duchu ogląda pewnie.
Zrobiony Iberfajtul?
czternasta będzie, co?
Puder teraz.
Słyszy ci ktoś?
Nie zrób, później zrobię.
Aha.
Duch Bogdana?
Zniknął.